Vlog pastora, odcinek pierwszy. W piętnastym rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej jest taki szczególny werset. Oto taka historia, w której Abraham staje przed Bogiem, doświadcza spotkania z Bogiem i Bóg mówi mu: Abrahamie, jesteś mój, powołuję cię, nagroda twoja będzie wielka. I Abraham mówi: Panie Boże, co możesz mi dać, skoro nie mam syna? Wtedy Bóg wyprowadza go na zewnątrz, pokazuje mu gwiazdy i mówi mu: to jest moja obietnica dla ciebie. To jest moje serce dla ciebie. To jest to, co ci daję. To jest to, co ci obiecuję. I potem jest werset szósty. Napisane tam jest: i uwierzył Abraham Bogu i poczytane mu to zostało za sprawiedliwość. Chcesz być sprawiedliwy? Uwierz Bogu. Po prostu uwierz Bogu. Chciałbym was do czegoś zachęcić teraz. Pomyśl, drogi przyjacielu, o wszystkich sferach twojego życia, w których się zmagasz. Może z grzechem, może z finansami, może z uzdrowieniem, może z relacjami, z przebaczeniem. Pomyśl o tym wszystkim. Już? Pomyślałeś? To teraz zachęcam cię, stań przed Bogiem i powiedz: Panie Boże, chcę Ci w tym wszystkim zaufać. Chcę zaufać, że się tym zajmiesz. Oddaję to Tobie. Postanawiam uwierzyć Tobie we wszystkim. Abraham miał wielki problem i wyzwanie, ale zaufał Bogu i poczytane mu to zostało za sprawiedliwość. Bądź jak Abraham. Bądź jak Abraham. Bądź sprawiedliwy. Zaufaj Bogu, a Bóg będzie patrzył na ciebie jako na sprawiedliwego. Panie Boże, modlę się o wszystkich, którzy słuchają teraz tego, tej refleksji. Proszę Cię, aby, abyśmy umieli Tobie ufać, zaufać, aby nasza sprawiedliwość nie wynikała z tego, czy nam się udaje lepiej czy gorzej, ale z tego, że ufamy Tobie we wszystkim, że jesteśmy jak Abraham, bo On jest przecież naszym Ojcem. Amen. To jest pierwszy z takiego cyklu moich vlogów. Rozpoczynam ten cykl, to jest odcinek pierwszy, zainspirowany przez parę osób z naszej media group zborowej. Dlatego, że chcielibyśmy wrzucać, ja bym chciał wrzucać takie krótkie refleksje na stronę, po to, żeby ożywić naszą stronę.
Aby ten ruch na stronie sprawiał, że coraz więcej osób jest e, widać na tej stronie i może słuchać tych, tych przesłań i może być zbudowanych przesłaniem Ewangelii, bo o to nam chodzi, tego chcemy. A was wszystkich proszę, jeśli tylko możecie, lajkujcie i udostępniajcie, aby jak najwięcej osób mogło przychodzić do Pana, być pocieszonym, być zachęconym przesłaniem miłości i łaski Bożej. Odcinek pierwszy się kończy. Do zobaczenia. Wypatrujcie odcinka drugiego.